Siemano ekipa, witam was serdecznie. Przyszła pora, żeby przetestować Winter Melona. I powiem wam, że próbowałem już zerwać tę nalepkę z tyłu, ale nie udało się niestety. No cóż, nic na to nie poradzę. Moi drodzy, zimowy melon od Sagiko. Yy, nie wiem, o co chodzi w tym napoju. Nie wiem yy, ogólnie właśnie skąd on jest. Z Asia Expert Food. Dobrze, czyli on jest praktycznie z importu, jak żeby nie inaczej. Na niemiecki import. Czy gdzieś tutaj jest w ogóle? No kurde, jakbym zerwał tę nalepkę, to by było najlepiej. Zrobimy to przy okazji którejś. Na razie przejdźmy do tego, że ta puszka jest naprawdę piękna, jest zielona oczywiście, jest tutaj zaprezentowany melon. Nie wiem ogólnie, o co chodzi z, z tym dopiskiem, że to jest melon zimowy. Czy to jest też jakaś odmiana melona, czy jak ja mam to rozumieć? No, mamy oczywiście grafikę jego tutaj na środeczku, czy przy jednym, czy przy... czy po jednej, czy po drugiej stronie. Resztę oczywiście to jest ogólnie też standardowy. A, to jest chyba wietnamskie? Tak, to jest wietnamskie, to jest wietnamski napój, okej. Yy, w sumie to bym się nie dziwił, bo tam naprawdę w Wietnamie, jeżeli dobrze pamiętacie, moja ciocia ostatnio wróciła z Wietnamu i mówiła, że bardzo dużo jest tam napojów o smaku właśnie melonowym. No dobra, no kurde, no będziemy to testować, nie ma że co, no i zerwijmy to, zerwijmy to, bo mnie zaraz coś po prostu strzeli i nie powiem na pewno, że to zawleczka. Moi drodzy, kochani, udało mi się pozbyć się tego kur... Udało mi się tego pozbyć, moi drodzy, i powiem wam tak. Droga firma Sagiko, czy ktokolwiek to importował, zwolnijcie tego kutasiarza, który nalepiał te nalepki, kurde. Ja nie wiem, kto to był. Ja nie wiem, no może to być nawet ten cały szef tego koncernu. Niech wypierdziela ze stanowiska, jak nie wie, jak dobre nalepki, kurde, sprzedawać. Jezus Maria, ileż to, kurde, trzeba było tego po prostu tarcia, tego zżynania, kurde, tego... Uuu, moi drodzy, mamy do dyspozycji tak, wodę, ekstrakt z melona zimowego, cukier, Permitted, czyli co, na wpół naturalne, po prostu sztuczne aromaty i karmel i tyle. Skład krótki, zwięzły i na temat, i chciałoby się powiedzieć. Mamy do dyspozycji sto sześćdziesiąt trzy kilokalorie, żadnych tłuszczów, dwa miligramy sodu, czterdzieści gramów węglowodanów i trzydzieści dziewięć gramów cukru, żadnego białka i nie ma w ogóle tutaj witaminy C. Ej, yummy, kurde. Ile to ja kurde nerwów żem zjadł, ile ja żem kurde pazury, to ja nie wiem jak potem mi się zregenerują, bo ja nie wiem, ja mam je chyba kurde wygięte w parę stron po prostu. Jezus Maria kochana, ja żem ledwo co je obcinał. Wydaje mi się, że to był błąd. I coś mi się wydaje, że to był błąd. Dobra. Otwórzmy to i sprawdźmy, i sprawdźmy, jak to Wietnam lubi te melonowe smaki. Nienawidzę. Dobra, może nie nienawidzę. Po prostu nie preferuję smaków melonowych. Czek. O fuck! O fuck! Shit! Kurde! Participated, kurde! Co to jest? To mi wali na kilometr wafelkami. Wafelkami dubajskimi. Czekaj, czy to jest może spowodowane? No nie, no ten zmywacz miał inny zapach, to... <laughs> Kurde! To wali dubajskim, kurde, wafelkiem! Człowieku, co to kurde jest? Winter Melon. Jak mi powiecie, że to jest kuźwa durian, to o ja cię szpierniczesz, ja normalnie chyba bambusa zbanuję. Nie, pachnie to naprawdę nie melonem, na pewno nie melonem. Pachnie to wafelkami, wafelkami orzechowymi, pistacjowymi, jakbyście nie chcieli. To jest po prostu... Czy to jest w ogóle nalane? To jest w ogóle zdatne do spożycia i to jak, kurde, dwa tysiące dwudziesty siódmy? Dobra, kolorystycznie, jak to będzie? To jest niegazowane. To jedyny pozytyw, kurde, tego, że to jest niegazowane. Mamy taki złoty kolor, klasycznego napoju energetycznego, kolor nie ma, że nie? Jezus Maria. Dobrze, zrób to. Wasze zdrowie, kurde. No nie, no, no to wali, kurde, wafelkami dubajskimi. Ja przed chwilą je jadłem. Ja pierdyko, to jest niesamowite. Co mi ten bambus wysłał, kurde. Dobra, no dobra, spróbujmy tego i sprawdźmy, jak to będzie smakować. To może to tylko z zapachu jest złe, a w smaku jest po prostu przepyszne.
Jak mi to kurde wali dubajskim tym. Wasze zdrowie, widzowie, po raz drugi. Co to jest? Co to do jasnej, ciasnej, kochanej jest? To kurde w dupę! O kurde, co ty? Co wyście tu... Ty... Ja, wy, ja wyszukam, co to jest za napój. Ja wyszukam, co to jest za napój, jak tylko, kurde, yy, wyjdę z... Czy w ogóle Winter Melon ma taki smak? O Jezus Maria, przecież to... Mm, o! Boże, ja nigdy nie wiedziałem, ja nigdy nie myślałem, że ja to powiem. To jest gorsze nawet od Fresh Pistachio Dubai Edition. Co to jest, kurde? To daje taką pistacją, jak mało który nie... O mater kochanu, jak ostatnio jadłem czy piłem różnego rodzaju pistacjowe rzeczy, to nie smakuje jak melon, pod żadnym pozorem. To smakuje po prostu jak pistacja i to taka prażona pistacja, taka... Ła! Stary, to nawet nie ma mowy, żeby... O Jezus Maria, dawać mi tego. Nie ma najmniejszej możliwości, żebym ja to po prostu wypił. To jest po prostu... To jest nie moja liga. Nie wiem, jak smakuje Winter Melon. Myślę, że ja nie chcę mieć z nim po prostu nic do czynienia. To smakuje po prostu źle. Ja, ja kocham Wietnam. Ja mam koleżankę z Wietnamu, kolegę z Wietnamu. Oni są naprawdę zarąbistymi ludźmi. Ale to jest po prostu ohydne. Nawet takiego tieru nie mam, ale tragiczne od pod każdym możliwym względem. To smakuje po prostu pierdalną pistacją i to taką pistacją, że to po prostu najgorszy możliwy sort pistacji. Nie, ja to po prostu, kurde, ja nie wiem, co ja z tym zrobię, kurde, po nagrywkach. Po tym, jak dostaliśmy, kuźwa, nalepkę i z prawdziwego koszmaru, to teraz dostajemy napój z jeszcze gorszego koszmaru. Te kręgi piekielne, kuźwa, się zaczynają otwierać. Matko kochana, przecież to jest apialne. A jak komuś to smakuje, to naprawdę Powodzenia wam życzę z waszymi kubkami smakowymi. Nie mówię nawet, że z ciastem kataifi, może kurde, nawet, ale to po prostu daje takim dubajskim wafelkiem zmiksowanym, żadnego owocu tutaj nie ma. To jest po prostu nie. Mm. Winszuję każdemu, kto to lubi po prostu. Według mnie to by było na tyle, widzimy się następnym razem. Mam nadzieję, że przy czymś bardziej pijalnym, no bo to... Boże. Mamy już kurde kolejnego kompana dla Dubai Edition. Kurde, nie myślałem, że tak szybko.